Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym #czwartym odcinku będę dla was nagrywał Squad Busters, ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Scramblinka, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Ujtonga, pozdrawiam Andrzeja Szczepańskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Kubiaka, pozdrawiam Mateusza Sieżana, pozdrawiam Drakona Kubiaka, pozdrawiam Wielkopskiego, pozdrawiam Cynamona, pozdrawiam Asasina, pozdrawiam Driftka, pozdrawiam Drifcie, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Hajka Blade, pozdrawiam Aluwa Dokondzieć na kółkach, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Cichutki UW, pozdrawiam Cichy Podłogę M, pozdrawiam Szypę, pozdrawiam Boxdela, pozdrawiam Fagatę, pozdrawiam Łukasza Zarębę z Pokrzywnicy, pozdrawiam Maszynickich Zadymiarzy, pozdrawiam Klaudię UW, pozdrawiam El Papi, pozdrawiam Grubego, pozdrawiam Marcina K, pozdrawiam Ewelka 1234, pozdrawiam MK, pozdrawiam Hajsus Delf, pozdrawiam Olka, pozdrawiam Dominika B, pozdrawiam Domslayer Pro, pozdrawiam Konto Podłoga Memy 5752, pozdrawiam Pociecha, pozdrawiam Kiśla, pozdrawiam Przemsądzona, pozdrawiam Wic, pozdrawiam Dejkucy, pozdrawiam Jowita, pozdrawiam Naksa, pozdrawiam Gnaciora, pozdrawiam Staśka, pozdrawiam Pawła, pozdrawiam Igora, pozdrawiam Zbyszka, pozdrawiam Pedały Somajchela, pozdrawiam Astery 43RG, pozdrawiam Merweda, pozdrawiam szefa Tomcie, pozdrawiam Fortnite'owe Sigmy, pozdrawiam Olo, pozdrawiam Olobutka, pozdrawiam Marcina Tomankiewicza, pozdrawiam Patryka Ciepiele, pozdrawiam Mongoła, pozdrawiam Patryka Czupura, pozdrawiam Marcina Majkuta, pozdrawiam Adriana, pozdrawiam Maćka Sawkę, pozdrawiam Szponciciela, pozdrawiam Michała Sigmę, pozdrawiam Pałysa Sigmę, pozdrawiam Manteusza, pozdrawiam siostrę Nigę, pozdrawiam siostrę Nika, pozdrawiam siostrę Nigę z Ameryki, pozdrawiam Filipa Raka, pozdrawiam FC Sporting, pozdrawiam Julię Kowanik, pozdrawiam Fistka, pozdrawiam Mikusia rowerzystę, pozdrawiam CJ'a DJ-a rowerzystę i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to dzisiaj tylko nagram dla was krótki filmik z jednej walki, oczywiście łąka walki i przeciążenie zaklęć. Moi znajomi to pewnie teraz oglądają, więc zaczynamy. Przeciążenie zaklęć. Rozwalę was, dupki jedne, porąbane.
Ja wam pokażę, że ze mną się nie zadziera, słabi gracze. A hejterzy, którzy mnie nie doceniają, to kij wam w głowę i tyle. No. Dobra, odblokowujemy sobie El Primo i lecimy z tym koksem. Kto tu ze mną zadziera, ten dostanie od moich postaci i tyle. Przecież ja jestem mocny, a wy jesteście słabi i tyle. Jestem od was lepszy i zawsze byłem lepszy, wy durne hejtery. No. Rozwalamy ich na strzępy. Ja normalnie was wszystkich rozwalę. Przepraszam, że się chwalę, ale po prostu trzeba walić do bólu. Dobra, dobra. Dobra, teraz tego gnoma rozwalimy. Jeszcze pamiętajcie, premia do nagród jest w tych skrzyniach, więc trzeba otwierać skrzynie, żeby mieć dostęp do wielu monet i nagród. Tutaj już jacyś przeciwnicy nas atakują. Dobra, to lecimy teraz do następnej nagrody. Oczywiście teraz zabieramy sobie to. Medek do uleczenia będzie i tyle. Klucz za darmo. Właśnie o tego Grega mi chodziło. To teraz Gregiem coś sobie porozwalamy. I przepraszam was za przechwalanie się. I przepraszam, że się uniosłem. Po prostu wiem, że jestem dobry, a wy mi to uniemożliwiacie, więc bądźcie mili dla mnie, a ja będę miły dla was. I będzie wszystko ok, bo zawsze się dla was staram, widzowie. Dobra, teraz weźmiemy sobie Dynamike'a. Tego tu se na cinku rozwalimy. Jeszcze tego mogę wziąć. No nie wiem, nie wiem. O, kolejny Dynamike. Weźmiemy sobie tego tutaj. Jeszcze minuta do skończenia walki nam została. Kurde. Gdzie tu teraz polecieć? Dobra. Mam to trochę tych klejnotów.
Dobrze, jest wszystko ok. Drzewka trzeba rozwalać i wszystkie inne. O, dobra. Jest tutaj coś wartego mojej uwagi. Drzewka do porozwalania, dużo premii do nagród dzięki skrzyniom trzeba ulepszać i tyle. Więc biorę sobie tutaj tego barbarzyńcę potwora. Jeszcze inni gracze chcą tych nagród bardziej niż my, ale my też się postaramy, więc tutaj premia do nagród będzie nasza i tyle. To jeszcze tego gnoma se rozwalę tak przy okazji. Mniej niż 10 minut będę nagrywał ten filmik i będzie gicio.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Dobra. Dobra. Wiedźma na sam koniec.
2, 1.
Jest? Wygrałem. Finish! Coś niesamowitego! Trzymam się z daleka od przeciwników i zobaczcie, jestem drugi. To teraz wystarczy, że odbiorę sobie coś z pudła, oglądać nie będę, bo pasę sobie przewróciłem i teraz mogę coś trafić z epickiego albo zwykłego pudełka. Rzadkie pudełko. Epicki byłby tutaj najlepszy, ale na razie sobie odbieramy do oddziału. Rozwijamy sobie Dynamike'a na wiele, wiele procent. Osiągnięcie odblokowane, czyli 500 XP, pucharków i tyle. O, tutaj jest coś do odblokowania. Dobre nagrody. A mapę światów mogę se odblokować albo tą biję. Jeszcze nie, niestety nie. Nowości od bo jeszcze nie mogę odblokować. Tutaj już mamy spoko na luziku. Jeszcze coś tutaj muszę spersonalizować. Tutaj nie ma nic do personalizacji, więc mi się wydaje, że kończymy ten filmik. Dziękuję Wam za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka ze Squad Busters i pozdrawiam wszystkich moich ukochanych widzów. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, pa mordy. Miłego dnia Wam życzę.